Witam Was serdecznie z małą aktualizacją i z kolejnym filmikiem. E, e, niestety mi padł jeden i to nie jest ten jeden neonek, który był bez oka, tylko ten normalny, który wyglądał naprawdę na zdrowego. Em, co nowego w tym akwarium, to tak powiem Wam szczerze, że nic. Wszystko jest po staremu, wszystko jest w porządku. E, po ostatnich problemach z rybami, które, które naprawdę jadły, znaczy to by ujęło, żarły moje rośliny, ile się da, to im to przeszło naprawdę i bardzo się z tego powodu cieszę, że moje rośliny zaczynają, zaczynają pomału naprawdę dochodzić do siebie i już nie, tutaj nie widzę nigdzie żadnych pływających roślin, które, które by były jedzone. No tam czasami się coś znajdzie, nie powiem, że nie, ale bez przesady, aż tak jak było to kiedyś, to naprawdę się cieszę, że im to już naprawdę przeszło, bo to była tragedia, naprawdę tragedia. Wstać rano, spojrzeć do akwarium, zapalić światło i widzieć na samej górze pełno roślin, które kiedyś były kupione za pieniądze i potem znowuż zjedzone, rozwalone i, i tak ciągle kupowanie roślin to jest strasznie męczące, dlatego że jeśli się kupi jakąś roślinkę, to chciałoby się, żeby ona jakoś rosła, żeby się nie, żeby się nią cieszyć i tak dalej. A to było po prostu w, odwrotnie, w innym, w innym porządku. A więc te rośliny zaczynają rosnąć. Jak widzicie, moja żabnica tak pięknie się rozrosła, taka nie rośnie mi na górę, tylko rośnie mi właśnie na same boki. No dziwi mnie to dlatego, że tak się rozkłada na boki i w środku wychodzą kolejne, kolejne, kolejne młode listki. Jak wiecie, dokupiłam kiedyś trawkę, która mi rośnie i dzisiaj właśnie ją przycinałam, bo była dość wysoka i ją już dzisiaj przycięłam po raz pierwszy, także mam nadzieję, że zrobiłam dobrze, bo słyszałam, że trawkę właśnie jak się przycina, ogólnie roślina jak się przycina, to one się bardziej wszerz roz, no, rozrastają. Tak samo jest właśnie z moją, z moją żabienicą. Nie, tą, tą, tą właśnie, ją również popcinałam, ponieważ była strasznie dziurawa i mnie to tak denerwowało. Kryptokoryny, jak widzicie, również wypuszczają młode w końcu, na żółniec, czy tam na żyniec, nie, to się mówi, na żółniec, dobra. Jak widzicie, tutaj od dołu pełno ma młodych, a u góry jest pustka.
<clears throat> Prawy róg zawsze staram się mieć mniej wolny, mieć mniej wolny, nie mieć tak zarośnięty, dlatego że na prawym boku yy, usadzają mi się same odchody ryb, dlatego że jak ta, to powietrze idzie w stronę właśnie lewą i potem odbija się, to wszystko właśnie ląduje tutaj, o, w tym kącie. Wszystkie odchody, które, które rybki moje są, mają, to wszystko ląduje w tym kącie, dlatego staram się go tak aż bardzo nie uzupełniać roślinami, żeby po prostu był dobry sposób na to, żeby je te odchody stąd wciągnąć. Skalarek mi bardziej ładnie rośnie. Przed chwilą jadł, bo wrzuciłam spirulinę i czekałam jakieś pół godzinki, aż ta spirulina trochę się osiądzie, dlatego że karmiąc ryby zawsze się robi syf, mnie to tak strasznie denerwuje, a chciałabym, żeby był piękny porządeczek zawsze. Mm, to by na tyle, moi drodzy. Naprawdę tutaj nic się ciekawego nie dzieje, żeby o tym opowiadać. Jest wszystko po staremu. Czasami są jakieś problemy na tafli wody, widzę jakieś tam, nie wiem, zaczynają takie białe kropki. Nie wiem, co to jest to białe. Podobno kiedyś Mokra Łapska mówił w którymś tu filmiku, chyba w ostatnim czy przedostatnim, że to jest wapno czy białko, nie wiem, jak to się ono nazywa. No ja takie coś właśnie często mam. Osadza mi się na szybach. Może wam pokażę, tu zobaczycie, o. Widzicie? O, takie coś właśnie tutaj mi się osadza na szybach. Mimo że szyby dzisiaj były czyszczone, to to właśnie jest. O, takie białe coś. E, takie coś właśnie białe coś również jest na tafli wody. Na przykład nie teraz, bo szyby są takie brudne, a je dzisiaj wyczyściłam. No trudno, niech są. Nie ma na to sposobu, żeby, żeby się pozbyć tego świństwa. E, a już nie będę przesadzała, tak jak za dawnych czasów, początków y, moich, y, jak tylko coś tam się zjawiło w tym akwarium i tak to przeżywałam, o Jezu, Jezu, i martwiłam się, a teraz po prostu, no trudno, tak musi być i przejdzie tam pewnie niebawem. A więc, moi drodzy, pozdrawiam Was serdecznie, życzę Wam naprawdę y, wszystkiego dobrego w tym nowym miesiącu, maju. <laughs> Wiem, wygłupiam się, no dobra. Pozdrawiam Was jeszcze raz serdecznie i do usłyszonka. Pa, pa!